Wow! Gdzie my jesteśmy? Psi plac zabaw!
Psi plac zabaw! Wow! Ciekawe, o co tu chodzi. Uuu, kręci się! Hm? O ja, jakie zimne i pyszne!
Tu mi się podoba. Pełen relaks. A. Świecące guziki. A ten co robi? Super!
Maluchy, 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 błagam was! Aż mnie futro rozbolało od tego hałasu, no!
Hm? Co to za dziwne miejsce?
Ty tu mieszkasz? Jak się nazywasz?
Ha, ha. Nazywam się Archibald Trzeci, a oto moje skromne progi.
Bardzo nam miło, Archie.
O, ho, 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 żaden Archie, kluseczko ty moja. Tylko Archibald i to trzeci. Pochodzę z czempiońskiej linii Archibaldów. Sam byłem czempionem aż cztery lata z rzędu.
Czempionem czego?
Nie rozumiem.
<laughs> Rozkoszniaczki.
Spory dom jak na jednego psa. Mieszkasz tu sam, zupełnie sam?
Niestety teraz już tak. Moi szanowni bracia, Archibald czwarty, Archibald piąty i Archibald szósty dalej jeżdżą po całym świecie na pokazy.
Strasznie dużo tych Archibaldów.
Nie bój się. Wszystko będzie w porządku. Okej. Wow. O, porządnie utknęłaś, co? To musi boleć. Spokojnie, mała, spokojnie. Właśnie tak.
Fais dodo, to do lo lo. Fais dodo, belle ma petite sœur. Fais dodo, to do lo lo.
Krwawisz. Chciałabym ci tylko pomóc. Nie bój się. Byłam ci dłużna. Za wilki. Wyglądasz tak majestatycznie. Myślę, że nazwę cię Majesty.
Odette è un bellissimo nome. Da dove vieni?
Vengo da... Beh, sì, insomma, da qui vicino.
Questa è seta locale o importata?
Caspita, non ho mai visto nessuno ballare così. È come se inventassi i passi mentre balli.
Non sono io, mi vengono spontaneamente.
Allora, la piccola Odette si è aggiunta alla compagnia, eh?
Przepraszam, już biegnę! O, o nie, najmocniej przepraszam.
<laughs> Już w porządku.
Nie, wcale nie. Tak mi przykro. Wstań.
Dziękuję.
O, przepraszam. Nie chciałem się spóźnić.
W porządku, możecie jeszcze dołączyć do tańczących. A teraz, panowie, pocałujcie dłoń partnerki i tańczcie.
Milady, jestem Nikolas, młody amant ze wschodu. Niezwykle zaszczycony tym spotkaniem. Było grzecznie?
Oczywiście.
Spróbuj mnie pobić.
Ja, drogi amancie, jestem Blair, panna z Gardanii i z największym uniżeniem przyjmuję twe amanckie komplementy.
Bardzo pięknie.
Staram się. Och.
¿Y si rematamos esto con un golpe de efecto?
Me gusta tu actitud, hermana.
¡Chispa! ¡Destello! ¡Brillo!
Panie, trzymajcie się mocno za spinki. Mam olśniewające wieści. Właśnie wpadłam na znajomą, która pracuje na zamku. I wiecie, co mi dała?
Zaproszenie? Na królewski bal?
Na dziś? Dla wszystkich pracownic zakładu!
Znalazłam perły! E, ale nie zdążyłam ich rozpakować. E...
Kudo, królewski bal na zamku!
O nie, to okropne!
Serio?
Co my włożymy?
Splish, splash, the water's perfect. You, me, and the deep blue sea. Tails in the air like you just don't care. It's an underwater fantasy. Yeah! Splish, splash, the water's perfect. You, me, and the deep blue sea. Tails in the air like you just don't care. Yeah, yeah, it's a mermaid party. It's a mermaid party. M-m-m-mermaid party. <laughs> It's a mermaid party. Bubble up, 'cause tonight will be a good night. Everyone's swimming through. Spin around, change your gown. The future's so bright. You know that's how we do. Everybody round the world, all my girls, grab your pearls. Let me hear you singing, yeah. Yeah, yeah, yeah. Everybody round the world, all my girls, grab your pearls. Let me hear you singing, yeah. Yeah. Splish, splash, the water's perfect. You, me, and the deep blue sea. Tails in the air like you just don't care. Yeah, yeah, it's a mermaid party. It's a mermaid party. Party, party down. Mermaid party. Put your fins up. It's a mermaid party. Party, party down. It's a mermaid party. Everybody round the world, all my girls, grab your pearls. Let me hear you singing, yeah. Everybody round the world, all my girls, grab your pearls. Let me hear you singing, yeah.
Zaili, spójrz! Au! One są moje.
Co?
To moje stopy.
Stopy?
<laughs> Stopy! <laughs> Ja mam łaskotki!
O niej chciałam wam powiedzieć. Dziewczyny, uwaga, przyprowadziłam gościa. To jest Merlia.
<gasps> Ona jest człowiekiem.
W połowie. Jej mamą jest Kalisa. I widziałyśmy, że Kalisa nadal żyje.
<gasps> A Merlia wypełni przepowiednię. Ona może obalić Eris.
I Kalisa będzie znowu rządzić oceaną.
Pysio ma rację. Ty jesteś naszą prawowitą królewną, a my jesteśmy poddanymi.
Nie gniewajcie się, ale nie chcę być waszą królewną. Chcę wrócić do mojego normalnego życia, a bez pomocy mamy nie dam sobie rady.
O, trzeba porozmawiać z wyroczniami. One będą wiedzieć, jak trzeba walczyć z Eris. Też tak mówiłam. Jednak zanim ruszymy, musimy najpierw jakoś ukryć te jej wyrostki.
Ukryjemy!
Przymierz tę bluzkę.
Uuu, ta będzie lepsza, bo ta ślicznie podkreśli twoje włosy.
Mm. Mm. Damy jej jakieś błyskotki. <laughs> Nie, nie, nie. O! <laughs> E... Ech, e, e. Nie. Przymierz ten zestaw. U, a może ten?
O!
Zdecydowanie nie.
Dalej. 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 Hmm. O, wymyśliłam!
Cudowny!
Pięknie!
Wyglądasz wystrzałowo!
Super, dziewczyno! Wow, ale z ciebie laska!
Wow! A pływała! <laughs> Tak!
<laughs>
Jesteś gotowa na spotkanie z wyroczniami!